Za sportową postawę pozwolę ci nacisnąć drugi guzik i wygrać nagrodę. No dalej, dalej, nie bój się. Już!
Naleśniki, robię naleśniki. Biorę bekon, to z nim będą naleśniki. Naleśniki, robię z bekonem je naleśniki.
Za pensa jest papier i nić, i o skrzydłach możesz już śnić, żeby stojąc na ziemi jak ptak się wzbić.
Przypominam wam, że jesteśmy strażakami, nie piosenkarzami. Chociaż Lord Garmadon umknął przez mroczny portal, w każdej chwili może powrócić, by odszukać złotą broń Spinjitzu.
Po dwakroć okrążyłem ziemię tylko po to, by się przekonać, iż mały spryciarz rośnie tuż obok mojego ogródka. <laughs> Głupi ja.
Gabryś nie zdążył się obejrzeć, a już był na szczycie wzgórza.